Cześć, witamy na kanale IQuest, gdzie znajdziesz kilka bardzo prostych eksperymentów, które możesz przeprowadzić samodzielnie w domu. Tym razem pokażemy Wam, jak domowym sposobem odróżnić kwasy od zasad. Pamiętajcie, żeby eksperymenty przeprowadzać bezpiecznie i pod nadzorem dorosłych. Przygotowujemy sok z czerwonej kapusty, siekając drobno kapustę i zalewając ją wrzątkiem. Powstały sok przelewamy do zlewek. Do pierwszej zlewki nalewamy roztwór sody oczyszczonej. Natomiast do drugiej zlewki wlewamy kwasek cytrynowy rozpuszczony w wodzie. Obie substancje zabarwiły sok na różne kolory. Jak myślisz, dlaczego? Co się stanie, gdy zlejemy oba roztwory do jednego naczynia? W kolbie widzimy znowu kolor fioletowy. Jeżeli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej na temat pH i jego oznaczania, kliknij w przycisk. Jeżeli Ci się podobało, polub to wideo. A jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych eksperymentów, kliknij subskrybuj.